Nie mogę, zawołuję za, za minutkę, zawołuję za, za chwileczkę. Nie mogę stacji po stacji zalogować z tego samego operatora. Na razie. OK, tu Stefan Kubek, 8, Jadwiga Cezary, Barbara Łomanechaweł. SQ9, SQ9, Irena. SQ9, Irena, 3, dobry, 5, dobry. SQ9, Irena, 3, dobry, 5, Stefan Paweł Kulka Stefan Paweł 3, stacja Kugowa SP3 Stefan Paweł 3, Paweł Józef Adam Stefan Paweł Kulka, Paweł Józef Adam, witaj serdecznie 59 Paweł Dziękuję, powiem do spotkania QRZ Stefan Paweł 7, Paweł Grażyna Karol SP7, Paweł Grażyna Karo, dziękuję za stację 59 Piątka 7, Kamariusz, powodzenia, biednia okay, Wojtek, dzięki bardzo, wszystkiego dobrego, QRZ Pani starszka pysonka ja dzisiaj Cezary Barbara ma na Paweł.